Witajcie, z tej strony Naruciak, a dzisiaj chciałem was zaprosić do otwierania skrzynek w grze Counter-Strike Global Offensive i do Charlie Charlie Challenge, w którym będziemy rozmawiać z demonami i one będą nam mówić, czy nam się dropnie kosa, czy nam nie dropnie kosa. Prawdopodobnie nam nie dropnie i do tego nie ma więc demony, tylko i wyłącznie jebany kurwa jego mać gej. Ale pomyślałem sobie, że nie będę już otwierał prywatnie skrzynek na moje własne konto, tylko wam to pokażę. Może wtedy będę miał więcej szczęścia, może Gaben chce, żeby to wszystko było nagrane. Tak jak w horrorach. I pomyślałem sobie, że zrobię sobie taki Charlie Charlie Challenge. Mam tutaj właśnie na kartce. Będę sobie do niego mówił, do tego tam u góry, albo na dole, albo... No.
Damn, son, isn't that enough?
I zobaczymy, jak to wyjdzie przy otwieraniu skrzynek. Woohoo! Będziemy teraz otwierać 12 skrzyni Feniks, ponieważ Feniks mi się bardzo dobrze kojarzy z moją apką, którą dropnąłem w tym filmiku. No, pa, pa, pa. Bogam, niebieski, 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 niebieski. Dziadek! Dziadek, jestem bogaty! Kupuj wszystko co drogie! I pomyślałem sobie, że cholera, może teraz też dropnę. Cokolwiek. Więc mam do ciebie pierwsze pytanie, Charlie. Charlie, Charlie, kurwa mać, twoja stara idzie srać. Czy lubisz dupę? Sorry, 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 jeszcze raz. Czy lubisz w dupę? Takie kontro... O!
Be gone, Satan! Be gone, Satan! Be gone, Satan!
What the fuck are you doing?
Otwórzmy sobie skrzynkę. I zobacz, zamknąć mordę tam Facebook. O, przeleciał! Głównie! Głównie, no przecież awka Simo StatTrak mi... No nie! Ty chuju! Ty chuju! Mama, nagrywam! Nie krzycz na mnie! No mówię poważnie, zaraz nagrywam. Będę krzyczał przez 10 minut.
Nie.
No mama!
Nie, bo ja chcę w spokoju poćwiczyć. I nie mam ochoty bluzgów twoich.
Mamo, no to za... Ale specjalnie nagrywam teraz tak wcześnie, żeby nie było.
Trzeba było nagrywać, jak mnie nie było. W tej chwili proszę bez bluzgów i bez wracania.
Przepraszam, nie będę przeklinał. Ale nic nie powiedziałem o krzyczeniu. No co? Co mnie tak patrzy?
Zaraz będzie koreczek.
Mamo, nie wyłączaj mi koreczków.
Załatw sprawę.
No nie rób tego, bo nagrywam. Tak więc właśnie przeleciało nam bardzo dużo pieniędzy. Nie ma problemu, ja się nie spinam. Dobra, Charlie, mam do ciebie teraz troszeczkę inne pytanie. No, ty chuju! Ty chuju! Skurwysynie. UMP Kapral. Zajebiście. Zajebiście. I tamta awka, która tak... Ona tak przeleciała. Ona tak przeleciała. AWP Asimov StatTrak. O Boże, o Boże. Nie będę się ciebie teraz pytał. Sobie otworzę sam. Puh, suka, ply, puh.
Dobra, widzę fiolet i już od razu mi staje, a tu dupa! Gorąco! Gorąco to będzie, jak sobie to włożę do oka! Co za gówno! No, widzisz, aż się świeca zgasiła. Charlie! Kuju! Czy będę w swoim życiu szczęśliwy? A bardziej precyzyjnie, czy będę dzisiaj szczęśliwy? Dobra, pierdolę cię, otwieram to. A ja będę, żeby się cieszył z małych rzeczy. Niektórzy faceci się cieszą z małych rzeczy. <sighs> Burza piaskowa. Może jeszcze mosiężny klocek do tej burzy piaskowej. Tak by się akurat złożyło z Arabią Saudyjską. Ale zajebisty skin. Ale będę nim grał. O jest. Okej. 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 Negev. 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 Dobra, stary, to deal. Mam dwie świece. Znaczy, przepraszam. Stary, mam deal. Dropnij mi coś, co nie wyjdzie mi na minus, jeżeli chodzi o otwieranie tych skrzynek. A ja wtedy dam ci trochę mnie postraszyć w nocy. Nie będę mówił za każdym razem, jak idę do łóżka. Wypierdalaj, wypierdalaj, wypierdalaj. Więc stary, teraz mi mamy coś dropnąć. Dropnie? Dobra, pierdol się. Wiesz co, pierdol się. Ja wiem, że mi coś dropnie. Ja wiem, ja w to wierzę, bo nie otwieram pierwszy raz skrzynek. Zawsze mi coś dropi. Zawsze. Zawsze. No nie ma filmu, gdzie by mi nic nie dropło. Może czas to zmienić. Tyle fajnym youtuberom dropi tyle fajnych rzeczy, a tylko ja jestem ten jeden beznadziejny, któremu nic nie dropi. To jest... No i co ja mogę zrobić sobie z tym? Mogę to sobie co najwyżej w dupę. No strażnik niebios. A jak ja niebiosa mam kryć, no? No to kurwy nędzy. Otwieram naprawdę fajne skrzynki, które są naprawdę fajne, a dropi mi strażnik niebios. <laughs> Co ja mam stać, kurde, przy niebie, czy przy Bogu, czy przy Jezusie i co robić? Dawać się po dupie? Charlie, teraz bądźmy poważni. Jesteś zjebany, ja jestem zjebany. Ale powiedz mi, tak, jak facet do faceta. Zarucham kiedyś? Szachmat, hejterzy!
Hold up.
Jebał się pies, nie teraz załaduj, nie masz wokół akacz, stary, zesram się. O, dobrze, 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 Charlie, dobrze! Przynajmniej ładnie wygląda. Tak, jaki to jest przetestowany, ale ładnie wygląda, ale ładnie wygląda. Kogo ja oszukuję? Dobra, puścimy sobie jakąś fajną muzyczkę. Tak mi się wydaje, że fajna muzyczka byłaby tutaj super, bo cały czas jakaś smętna leci. Puśćmy sobie na przykład to.
What you gonna do when they come for you? Bad boys, bad boys. What you gonna do? What you gonna do when they come?
Skacze ten za Tuskiem, 3, 2, 1, góra! Tu, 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 tu.
Nie mam ochoty tańczyć. Wychodzę. Zostały trzy skrzynki. Trzy skrzynki. Charlie, Charlie, twoja mama, kurwa mać, twoja stara zaraz zesra się. Czy coś dropnie? O Boże, złe pytanie. O Boże, złe pytanie. No oczywiście, że coś dropnie, bo zawsze coś dropnie z skrzynek. Mogłem się spytać, czy dropnie coś dobrego. Boże. Tak, może mi dropnąć kapral. Zawsze kapral lepszy niż szeryf, co nie? Bym mógł przynajmniej pilnować więzienia tą bronią. A to sobie co najwyżej mogę w dupę wsadzić. I to głęboko, tak, żeby mi wyszło gardłem. Proszę. Proszę. Kapral, tak. Super. Super. Jestem zafascynowany. Kapral. Charlie, to już został ostatni klucz. Powiesz mi coś? Halo? No już mnie w chuju ma. Cóż, skoro ma mnie w chuju, to niech będzie. Popłaczmy ostatni raz. Przy... Tak. No. No. Okej, ale pomyślałem, że fajnie byłoby jeszcze otworzyć zimowe walizki, ponieważ nakupowałem sobie całkiem dużo ostatnio, więc tak, zróbmy autoryzowanie i zobaczmy, jak bardzo można być szczęśliwym. Może ostatnio jak tak zrobiłem mi coś dropło, więc może teraz mi też coś dropnie. Nie wyszło. Spokojnie, mamy jeszcze 4 szanse, 4 szanse na to, żeby się wzbogacić, 4 szanse, żeby...
I to, co zobaczył przed swoimi zbrązowiałymi od nadmiaru gówna oczami, nie było gównem.
Coś, to pojęcie... Jak Factory New, to zaczynamy zabawę. Dobrze. Dobrze. Jest okej, jest okej. Jest okej. Otwieramy dalej. Nie patrz. Nie patrz. Jeżeli to coś dobrego, to zamknij mordę. Yeah. No i dobra. Ostatnia skrzynka na pożegnanie. Jeżeli będzie bardzo zły item, to po prostu wstanę i se pójdę. Jeżeli będzie normalny item, to sobie po prostu wstanę. Jeżeli będzie... Dobra, dobra, po prostu otworzę. Po prostu otworzę. Please. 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 Niebieski tytan. Tytan niebieski.
To ten. Dzieciaczki moje serdeczne, moje kochane. Do zobaczenia w kolejnym odcinku. Jeżeli taki wam się spodobał i chcecie więcej openingów w tym stylu, to zostawcie łapkę w górę. Ostatnio był Water Challenge bodajże, gdzie oblewałem się wodą. Teraz jak widzieliście, robiłem sobie Charlie, Charlie, twoja mama challenge. No jeżeli chcecie na przykład jajko challenge, którego się już dosyć długo zbieram w otwieraniu skrzynek, to po prostu zostawcie łapkę w górę, im więcej ich, tym szybciej będzie odcinek. Więc tak czy tak, do zobaczenia w kolejnym odcinku. Trzymajcie się, pa pa! Jeżeli ten niesamowicie fantastycznie wymiatający odcinek Ci się spodobał, nie zapomnij o łapce w górze. A tak w ogóle to na fanpage'u są mojego fotki. Link w opisie.